Ten film powstał we współpracy z EA Creator Network. Serdecznie dziękuję. Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w przeglądzie dwóch nowych kolekcji Wiejski Przedsionek oraz Twarzowy Blichtr. Dzisiaj sobie sprawdzimy, czy są warte po 19,90 za sztukę, czyli dwie dyszki na jedną kolekcję. Sprawdzimy, ocenimy, zaczynamy od naszej tutaj kolekcji meblowej z akcesoriami do trybu budowania, a później przejrzymy sobie tryb CAS, czyli tryb Stwórz Sima. Lecimy! I na początku jeszcze wspomnę, że możecie te kolekcje zgarnąć. Także kochani, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co zrobić, żeby te dwie kolekcje wygrać, to zostańcie do końca filmu. Wyjęłam wszystko i mam trochę mieszane odczucia. Zaraz Wam powiem dlaczego. Mamy 22 nowe obiekty, jedną nową podłogę w takich oto kolorach i dwie nowe wersje ścian, pokrycia ścian. Jedna to jest w połączeniu z takim drewnem, a druga to jest właśnie całościowa tapeta z listwami. Podobają mi się tapety, podoba mi się podłoga, myślę, że całkiem spoko się sprawdzi w takim wiejskim wystroju, ale jeśli chodzi o obiekty, to mam trochę mieszane odczucia, no ale o tym za chwilę. Dobra, lecimy sobie po kolei. Mamy nową ławeczkę, bo raczej to nie jest kanapa, tylko taka ławeczka może do przedpokoju, tak jak w sumie sama nazwa wskazuje, pakietu. Mamy nową lampę, jest przepiękne lustro i w tym lustrze jestem totalnie zadłużona. Słuchajcie, tak, wiem, że będę tego lustra bardzo mocno nadużywać. Mamy też masę takich pierdółek ozdobnych, okulary z kluczykami, jakiś obrazek, w sumie fajne te obrazy. Mamy też torebkę, lubię takie gadżety, no to mi się zawsze przydaje, żeby gdzieś tam wciskać we wnętrzach. Ten kosz już podobny wydaje mi się, że jest. Jakaś sterta listów i paczka, przepiękne kalosze. W ogóle ja strasznie teraz poluję na żółte kalosze i marzę o żółtych kaloszkach. Muszę sobie kupić na tegoroczne grzybobranie, więc tak jaram się tymi kaloszami. No i jeszcze trampeczki. Dostaliśmy też dwie nowe roślinki. Roślinek nigdy za dużo. Całkiem mi się podobają. To są chyba hortensje. Dobrze myślę? To jedne z moich ulubionych kwiatów, jeśli to są hortensje. No i jeszcze jest też ładny obraz na ścianę, więc też spoko, nie do końca wiejski. Myślę, że raczej bardziej taki zwyczajny, współczesny niż w wiejskim stylu. Mamy też jeszcze taką komodę, którą możemy sobie gdzieś tam wstawić, żeby nam zapchała przestrzeń, oraz dywan, nowy dywan, który też w sumie idealnie będzie pasować do tego świata z rancza. Kasztanowy grzbiet, <laughs> dobrze kojarzę? Coś kasztanowego, nie pamiętam tej nazwy tego świata, ale bardzo go lubię.
<laughs> I dalej mamy jeszcze takie dwa wieszaczki do przedpokoju. W sumie różnią się tylko tym, co na nich wisi. I te trzy obiekty to są, słuchajcie, nowe już komody, z których możemy korzystać. To są szafy właściwie. W tej kategorii już Wam pokazuję. Przechowywanie je sobie znajdziecie, więc fajnie można spokojnie sobie zrobić z ich pomocą garderobę. Także te dwa elementy mi się bardzo przydadzą. A moje mieszane odczucia są głównie ze względu na to, że dostaliśmy nowe szafki kuchenne. Pokażę Wam. Proszę bardzo, to są górne szafki, nie górne? No nie są to górne szafki, to są jako półki niby, ale słuchajcie, o ile ta kolekcja byłaby ciekawsza, gdybyśmy na przykład dostali jedne nowe górne szafki i jedne dolne. Wtedy mielibyśmy możliwość stworzyć znowu nowy rodzaj kuchni, a tak dostaliśmy dwie takie półeczki, które może jakoś będą pasować do dolnych szafek, które już mamy dostępne w grze. Ale no nie wiem, no ja mam mieszane odczucia, mogliśmy mieć jeden obiekt więcej zamiast na przykład, nie wiem, tego kredensu czy czegokolwiek innego. Wolałabym zdecydowanie, żeby były szafki dolne do tego i żebyśmy mieli nową kuchnię w zestawie. Podsumowując, mi się obiekty podobają, będę mogła stworzyć mega fajną garderobę z tymi dwoma obiektami. Lustro jest przepiękne, no i myślę, że tapety też są spoko, podłoga też jest spoko, bardzo fajny dywan, ładne popierdółki tutaj do domu. Także myślę, że ogólnie kolekcja całkiem ok, ale z takim małym ale właśnie. Lecimy teraz do kolekcji do kasa. A, no i kochani, przypominam, że od teraz możecie korzystać z mojego kodu twórcy, robiąc zakupy na EA. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to to jest taki sposób, który Was nic nie kosztuje. Wystarczy, że przy zakupach dowolnej gry, nie muszą to być Simsy, dowolna gra od EA. Jeżeli będziecie ją kupować, możecie wpisać właśnie mój kod Carmela, Carmela, teraz Wam się wyświetla na ekranie i właśnie dzięki temu EA przekaże mały procent od Waszego zakupu dla mnie, więc to jest takie wsparcie, które właśnie Was nic nie kosztuje, a mi pomoże się rozwijać i z góry dziękuję wszystkim, którzy zdecydują się to zrobić. Twarzowy blichtr to pierwsza kolekcja, która skupia się tylko i wyłącznie na makijażach i pierwszy element jest tutaj dostępny w detalach skóry. Są to takie urocze pieprzyki, które macie w trzech różnych odcieniach. Zostawimy jej te najciemniejsze i kolejne elementy są już tutaj w zakładce z makijażami. Zanim jej będziemy dawać te nowe makijaże, to zdejmijmy jej może wszystko, co ona aktualnie ma na sobie, żeby tutaj nie mieć żadnego przekłamania. Zostawimy jej tylko soczewki, bo soczewki, no to chcę, żeby miała już te, które ma. I lecimy po kolei z tymi makijażami. Poli, będziesz idealna do tego testu. Później Wam powiem, czy mi się podobają, czy mi się nie podobają. Na razie sobie wszystko przeklikamy, chociaż chyba nie wytrzymam z moimi opiniami. Będę raczej musiała Wam mówić na bieżąco. To jest całkiem okej ten cień, chociaż ja bardzo rzadko daję cienie moim simom, jeżeli już to w tych bardziej oficjalnych lub imprezowych stylizacjach. To też jest całkiem spoko. Czy to mi się podoba?
To jest trochę delikatniejsze, ale coś się na tej powiece dzieje i to też jest ok. Dalej mamy eyeliner. Eyelinery. No, ja raczej nakładam eyeliner tylko na górną powiekę, ale ciekawe, na pewno różnorodne. Ten trochę tak niezbyt równo pomalowany, taki trochę niechlujny. Myślę, że jeżeli ktoś się lubi bawić makijażem, to bardzo mu się te elementy przydadzą. Czy są konieczne i czy bez nich nie dacie rady grać? Wydaje mi się, że raczej nie. Dużo bardziej wolałabym paczkę z fryzurkami. Natomiast róż jest przepiękny, jest bardzo, bardzo fajny, jest dobrze umiejscowiony na twarzy. Pamiętajcie, że możemy też zmniejszać intensywność. Chyba za mocno zmniejszyłam nasycenie. No właśnie. Także można się tymi suwaczkami pobawić i myślę, że ten róż jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Ona też ma na sobie skina, więc mimo że ma skina, to te elementy są widoczne, więc cudnie, bo bałam się, że nie będzie widać ich na skinie. Ten róż też jest całkiem ciekawy. No podoba mi się. Gdzie mi wychodzisz z makijaży? No dobra, czyli jednak coś mnie tutaj <laughs> przekonało. Cienie do oczu niezbyt i eyeliner, bo ja jestem raczej skromna, jeśli chodzi o cienie do oczu i eyeliner też zazwyczaj tylko jeden, ale róż jest bardzo spoko. Sprawdźmy sobie teraz szminki. Czy to mi się będzie podobać? Może być. To jest całkiem fajny odcień. Czy twoje usta zmieniają kształt przy tych szminkach? Tak, trochę zmieniają kształt, więc też ciekawie. Tu mi się niezbyt to wykończenie podoba. Wydaje mi się takie kanciaste. To jest ok, ale to są takie delikatne pastele, które praktycznie się nie różnią odcieniem. Ciekawie. I lekko brokatowy błyszczyk. Zdecydowanie powiem Wam już teraz, że mój ulubieniec to kategoria róże. No róże mi się podobają, ale te szmineczki takie, no też bym raczej nie płakała, gdybym ich nie dostała, chociaż ta jest ładna. Wiecie, ja też muszę na to spojrzeć inaczej, bo jestem trochę wybredna, <laughs> jeśli chodzi o kasa zawsze, ale pamiętam, że gracze konsolowi, oni nie mają modyfikacji i mają dużo mniej opcji, więc jeżeli dla nich dochodzi coś do kasa i jest to dobre, to podejrzewam, że cieszą się z tego jak z prezentu gwiazdkowego, bo no jeżeli jednak tych obiektów nie możemy sobie zastąpić modami, to wtedy naprawdę doceniamy, że te nowe makijaże doszły. Osobiście gdybym grała tylko na konsoli, to myślę, że byłabym zachwycona, bo miałabym w końcu więcej rzeczy do nakładania na moich simów. Grając na kompie stacjonarnym, Może kiedyś wykorzystam. <laughs> A ja jeszcze zapomniałam, że tutaj, słuchajcie, w malunku twarzy mamy rozświetlacz i takie pieprzyki i kolejny rozświetlacz, tylko wtedy zdejmują się oczka twoje piękne. Okej, no to trochę ta kolekcja zyskała w tym momencie. Jak jeszcze osobno jest rozświetlacz, to zdecydowanie myślę, że trochę lepiej to wypada w moich oczach. I zrobimy sobie teraz takie podsumowanie, bo właśnie stworzyłam jej mniej więcej coś takiego w odcieniach mocnego różu, żeby pasowało do jej ogólnego looku. Czy warto? Myślę, że jeżeli już chcecie się zdecydować, to na jakiejś promce albo w jakimś zestawie. Zdecydowanie bardziej podobała mi się ta pierwsza kolekcja z obiektami, ale ta, tak jak na nią patrzę, to całkiem nieźle też się prezentuje ten makijaż. No, myślę, że zdecydowanie najbardziej będą zadowoleni gracze konsolowi. I przejdziemy sobie teraz do rozdania. Pamiętajcie, że pełny regulamin macie w opisie filmu i zgłosić możecie się po obie kolekcje, tylko każde zgłoszenie musi być osobnym komentarzem. Więc jeżeli chcecie zgłosić się po kolekcję z meblami oraz po kolekcję z kasa, to musicie napisać dwa komentarze tutaj oraz dwa komentarze na Instagramie. Mogą być z tą samą treścią. Tylko chodzi o to, żeby po prostu zaznaczyć, którą kolekcję chcecie wygrać i dlaczego chcecie ją wygrać. I zgłaszać możecie się do 5 września, do końca dnia, a wyniki ogłoszę 6 września na mojej karcie społeczności. Żeby wziąć udział, musicie mnie publicznie subskrybować. Jeżeli nie macie tej opcji włączonej, to w opisie macie linka z informacją, jak ustawić właśnie subskrypcję na publiczną. Zawsze połowa, jak nie więcej nawet osób odpada, bo nie ma tej publicznej subskrypcji, więc zwróćcie na to uwagę, czy subskrybujecie mnie publicznie. Musicie również obserwować mnie na Instagramie, linka do Instagrama macie w opisie i tam też zgłosić się pod postem konkursowym. I będzie mi miło, jak wpadniecie na mojego TikToka, link też jest w opisie. TikTok nie jest obowiązkowy, ale jak tam zostawicie obserwację, to też będzie mi miło. Dajcie znać, jak Wam się ta kolekcja podoba. No i oczywiście zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu. Dzięki za oglądanie, no i cześć!